Siema, z tej strony Tromba i witam was na moim i danego serwerze, czyli TRYHC. I w tym filmie pokażę wam, jak wyglądają gildie dwadzieścia cztery godziny po starcie. No i w tym filmie losuję jeszcze kilof sześć cztery cztery i co trzeba zrobić, żeby taki kilof móc zgarnąć. No to tak, zostawić suba, lajka, dzwona, no i oczywiście swój nick w komentarzu. Wydaje mi się, że taki kilof każdy by chciał przygarnąć, więc tutaj opłaca się brać udział. No i co? Będziemy tutaj przechodzili do pierwszej gildii. No i na sam początek tepniemy się może do jakiejś gildii stopki. Może niech to będzie pierwsza gildia stopki, Gedomtiak. Tutaj się tepam i zobaczmy, co oni tutaj mają. Jakoś dobrze to się nie zapowiada. Tutaj chyba gildia teparkowców mi się wydaje, zobaczcie. Tu w ogóle można do nich do designu wbić. Mam nadzieję, że po tym filmie sobie tutaj to pokoblują, bo... z- O nie, chłop tu kopie chyba na szóstce, tak, oni tu kopią na szóstkach, a tu są normalnie tunele do nich. Na upartego to dałoby tu wbić, mi się wydaje, chociaż... Nie, tutaj pewnie pokoblowane, nie, od tej strony by dało tu wbić. A nie, nie da rady wbić, zobaczcie, tu jest kobel, dobra, to jednak nie da rady wbić. Mam nadzieję, że tutaj ich nikt nie zabije na awku, na kilofach sześć trzy trzy, bo nikt by nie chciał stracić takiego kilofu. No i co, gildia tutaj, no nic tu praktycznie nie ma, więc nagrody tutaj nie będzie, bo są same skrzynki, zobaczcie, pewnie z setami. To tylko sety są. No, tak jak powiedziałem, gildia teparkowców, więc przechodzimy tutaj do kolejnej gildii i tepnijmy się może do pierwszych tak trzech gildii stopki, zobaczmy, co oni tu mają. Dobra, kolejną gildią będzie Kret, do której się, się tepniemy. Tutaj to jest gildia, która tak się bije bardziej na kuboidy, no i tu to już jest widać u kretów. Tutaj już jakieś obronne tutaj mury powstają z obsydianu, zobaczcie. Tak, są tu jakieś mury z obsydianu. Bojek to to nie ma tak dokładnie, bo bojka to jeszcze sand powinien być. Nie no, tak w sumie bojki to włożyli, no, bojki włożyli, bo tutaj jest obs. Tylko jeszcze sanda nie ma. Co tu na dole się znajduje? Tutaj na dole jakieś awczarki na kilofy pięć trzy trzy. Tutaj na szóstkę, ale tu też na szóstkę? Nie, tu nie na szóstkę. Ej, Gildia Kret chyba nie ma dużo kilofów sześć trzy trzy. Ta, tutaj biednie z kilofikami widzę. Albo ja jeszcze tutaj oszczędzają, bo może nie chcą zginąć na awku, jeżeli nie mają jeszcze kuboidu zrobionego. Ale za ten kuboid możemy im tutaj zostawić nagrodę, mi się wydaje. Czekajcie. Wiem, jeden. Rozkopiemy się. Mam nadzieję, że znajdę, jak będę tutaj robić sobie kuboid. No i to dobra, damy im tutaj szesnaście skrzynek. Ładny kuboid, mieli lepszy od tamtego.
No i co? Jeszcze nam została trzecia gildia stopki. G dom jeden S T. jeden S T. O, jeden S T to jeszcze lepiej od kretów chyba. Coraz lepiej wam powiem, coraz lepiej. Pierwsza gildia to no nic praktycznie nie miała. Po prostu skrzynki sobie postawili, żeby itemy chować. No dobra, pochwaliłem za wcześnie, że coraz lepiej. No góra jest zrobiona, no ale tutaj dół to wszędzie kobel. Mi się wydaje, że tu kogoś gonili po tym designie i dlatego tu tak jest zaśmiecone tym koblem. Jakby tego kobla nie było, to by było lepiej. No ale przynajmniej górę mają zrobioną, bojka jakaś jest. Tutaj beczka, no wiadomo, zawsze tutaj pod, te, pod tym jeden S T, odkąd pamiętam, to jakieś beczki wielkie były. Yy, yy, dobra. No nic takiego ciekawego tu już nie ma. Yy, więc zostawmy im tutaj nagrodę. Nie zostawimy im szesnastu skrzynek, ale zostawimy im osiem. Dobra, rozkopię się tutaj, mam nadzieję, że to znajdą. No i co? Ja zaraz wybiorę jakąś kolejną gildię, no i zaraz się widzimy. I teraz tepnę się do gildii Rekt, zobaczymy tutaj, jak wygląda gildia Rekt. O, tutaj już jakieś mechanizmy słychać. Ja sobie załączę G M trzy, żebym mógł tutaj przechodzić przez ściany. Tutaj kopię kolega na kilofie sześć trzy trzy. O, tutaj kopię w taki niecodzienny sposób kolega, bo zazwyczaj jak się kopie, to się kopie, wiecie, tak dwa na dziesięć ma się stoniarki, a tutaj kolega kopie na takim trzy na trzy na szóstce. Nie jest to głupi pomysł, bo mniej zużywacie jakby stoniarek, chociaż on tutaj tylko stona ma postawionego, ale na przykład na innych serwerach jak też gracie, to możecie sobie tak zrobić, jeżeli te stoniarki wyrabiają. Ja pamiętam, jak kiedyś też tak kopałem na takich awczarkach. Nie wiem, czy wy pamiętacie, jak ja grałem, to kiedyś się robiło takie awczarki na kilo w pięć trzy trzy i się naokoło takiej wody jeździło. Tu był taki płotek, schodek i się tak <laughs> jeździło naokoło. I mi się teraz to przypomniało. Ciekawe, czy wy pamiętacie takie czasy, bo to bardzo dawno temu było, jak ja zaczynałem grać w Minecrafta. Czyli pewnie z jakieś osiem lat temu. No ale tutaj Kuboid, Kuboid Guild Direct, no to taki ładny w miarę. Fosy mają chłopaki? Nie mają, nie, no nie mają jeszcze fosy, ale bojka jest. Chyba jedna albo dwie, dobra, dwie. Szkoda, że sandów nie mają. Ale tutaj żadnych zabezpieczeń do serca to nie widzę. No tutaj nie mają jakiegoś zabezpieczonego designu. Po prostu mają taki z obsa, troszeczkę tak pod obronę, żeby T N T jakoś mocno nie rozwalało tego designu, wiadomo. Mm, zostawmy tu im jakąś nagrodę, bo Kuboidzik, y, w miarę taki ładny, przyzwoity. Postarali się, jak na dwadzieścia cztery godziny, to tutaj zostawimy im, y, w skrzyneczce, y, jakąś nagrodę. No i co? Przechodzimy do kolejnej gildii. I tepniemy się teraz do gildii Lump. Ja już się tutaj tepam do gildii Lump. Y, Gildia Lump ma ósmotopkę, bo teraz zobaczyłem w ogóle na tabie. Zobaczcie, ósmotopkę ma gildia Lump, więc tutaj chłopaki, y, mocno się starają tam na te parkach i pod gildiami, bo tutaj Lump się biło zazwyczaj na te parkach, jak ich widzę, i pod gildiami.
Tutaj tak są pewnie podzieleni, ale zobaczcie, tu tych lumpów to nic nie ma. Tutaj jest jakaś stoniara na szóstkę pewnie. Tak, tutaj są dwie stoniarki na szóstkę, tak oddzielone ładnie. Tutaj nic, no praktycznie nic w tym designie nie ma. Ale tutaj muszę ich pochwalić, bo mają fosę, nie? Jako, no nieliczne gildie teraz mają fosę, bo niektórym nie chciało się kopać, ale jak tam mają szóstki, to to szybko leci. Taka fosa. I ładna fosa, na, na dole jeden daszek i u góry jeden, więc da się wyjść. To doceniam, że nie ma nawalone nie wiadomo ile daszków. I co? Zostawimy im tutaj jakąś nagrodę, tutaj też nie ma co oceniać. Po prostu sobie wykopali fosę, żeby się pobić. Więc tutaj jest git. Sam się tutaj biłem też na streamie. Jak pewnie oglądała większość z was, to na streamie właśnie się tu biłem pod to fosą. Ani razu w tej fosie nie padłem, bo jakoś długo się tu nie biłem. Na całe szczęście. Ej, a w sumie możemy iść. Pod, przy gildii Lump tam widziałem jeszcze taką jedną gildię. Zaraz zobaczymy w ogóle, kto to, co to za gildia, kto to jest. To jest gildia Amen. Dobra, zobaczmy gildię Amen. Gildia Amen, kwadracik z Opsa. O, o, o! Ale afera, widzowie, afera. Gracz z gildii Kret jest u nich w designie. Nie wiem, jak on tu się dostał. Chcieli go jakoś wpuścić, albo przycykał tu perły. No ale tutaj jak Satrix będzie mądry, to ucieknie. O, deszcz meteorytów, właśnie meteoryt spadł. Nie no, wydaje mi się, że Satrix głupi nie jest i ucieknie. Chociaż nie no, ładnie tutaj Gildia Amen daje sobie radę. Ta, będę go ganiać. Dobra, Satrix chyba nie ucieknie. No wątpię, że Satrix ucieknie, bo oni mają łuki. Jeszcze z dwie osoby tu podbiegłyby, to po Satrixie. No i co tu oceniać? Dużo nie ma co do oceniania. Zwykły kwadracik z Opsa. Nawet dużo pokoi tu chyba nie ma, nie? Pokoje są na dole. Tak, tutaj pokoje są na dole, też z obsydianu. Fosy, fosy nie mają. <laughs> Tu w ogóle mieli cave'a przez pół kuboida. Więc śmieszna sytuacja, pewnie musieli dużo koblować. No i co? Gildia Amen tutaj też coś zostawmy. Zostawimy im to bardziej na widoku, bo nie chcę się tam wkopywać. Dobra, zostawiliśmy na widoku, mam nadzieję, że Satrix im tego nie zabierze. Bo no w sumie Satrix będzie szczęśliwy, osiem kejsików sobie dostanie. No i co? Może jeszcze na sam koniec tepnijmy się do jakiejś gildii stopki tak samo. Bo te gildie stopki pewnie będą najbardziej rozbudowane. No i tepnijmy się do gildii Żaba. G, dom, Żaba. I co tutaj gildia Żaba ma? Ej, ładnie tutaj się zapowiada. Ej, nie, no tutaj Masuwa robi swoje, widzowie. Zobaczcie, mechanizmy na koblarki. I to po dwa razy.
Tutaj jakiś pokoik na szóstkę. Nie, to taki zwykły pokoik. A nie, na szóstkę tutaj sobie chłop kopie. Wy też możecie, pamiętajcie, kopać na, takiej, na takim kilofiku. I on kopie na kilofie, zaraz wam powiem. On kopie na kilofie zwykłej szóstce, on kopie, a wy możecie zgarnąć sześć cztery cztery. Wystarczy, że weźmiecie udział w konkursie. Stawicie łapkę w górę i subika i napiszecie swój nick w komentarzu. I macie szansę zgarnąć taki kilofik, przypominam. Jak ktoś sobie w początku nie obejrzał. Tutaj Homex też kopie na szóstce. Nie no, ej, tak szczerze, Gildia Żaba chyba tutaj najlepiej poleciała. No, tutaj Gildia Żaba poleciała najlepiej w te dwadzieścia cztery godziny. Mają fosę, może jeszcze nie odkopano, ale mają. Y, Tutaj w designie, no wiadomo, trochę kobla, bo kogoś ganiali. Mechanizm mają. No, Gildia Żaba... Nie no, najbardziej Gildia Żaba i Kret mi się spodobała. No bo oni tutaj najwięcej takich rzeczy mają, że, żeby na przykład po prostu się obronić czy coś. Na przykład o, tutaj koblarki, ładne mechanizmy. Tutaj jeszcze podejrzewam, że będą takie te większe koblarki, ale to chłopaki się pewnie rozbudują. Jak będzie T N T, to pewnie tam przyspieszą z budowaniem. Dobra, zostawmy im tutaj też szesnaście case'ów. Yy. Czekajcie, tylko gdzie by im to zostawić, żeby ktoś im tego nie zabrał. Dobra, no jak im zabierze, to trudno, ich wina, że kogoś wpuścili. My tutaj zostawimy skrzyneczkę. A, nie mogę tutaj. Dobra, to tu im zostawimy. Zostawimy im szesnaście case'ików. No i tak wyglądają gildie na TryHC po dwudziestu czterech godzinach. Wydaje mi się, że tutaj gracze w miarę dużo zbudowali. Niektórzy wykopali fosy, niektórzy nie. Niektórzy bar-, bardziej polecieli, żeby wykopać sobie ten kwadrat i żeby przed tym T N T porobić te mechanizmy, a niektórzy po prostu takie gildie, na przykład pierwsza stopy, mają wywalone w kuboid i się biją na te parach i po prostu grają pod topkę. I mają tam same skrzynki, no ale nagrody nie dostali za kuboid, a cała reszta dostała, nawet po osiem kejsików, a te lepsze kuboidy dostały po szesnaście. No i co? Mam nadzieję, że film się wam spodobał i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, a już się będę z wami żegnał. Elo!